Dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym filmie. Dziś witam się z Wami w haulu zakupowym z Rossmanna. W związku z tym, że niedługo wybieramy się na urlop, kupiłam już trochę rzeczy wakacyjnych w miniaturze, trochę rzeczy do opalania. No i jak zwykle pokażę Wam trochę rzeczy do domu, także będzie to taki mocno mieszany haul zakupowy, także zapraszam Was serdecznie. No i dobra, zacznę od rzeczy do domu. Jak zwykle postanowiłam wziąć płyn do płukania, to jest Cocolino akurat i to jest zapach czerwonych owoców i kwiatów, chyba konwalii. Bardzo ładnie pachniał, jak ja go wąchałam w sklepie. Tak, bardzo ładnie pachnie, już tak świeżo, on jest o takim zapachu już bardzo letnio-wiosennym, także taki Cocolino. Jeśli chodzi o płyny do płukania, to przy ostatnim haulu, jak pokazywałam Wam również moje propozycje z Cocolino, pisałyście mi, że też lubicie chyba najbardziej z tych wszystkich Cocolino, więc yy, tak, popieracie tutaj moje wybory. Kolejne dwa produkty, które wzięłam, to są takie już moje must have produkty do czyszczenia. To jest łazienka Cif i kuchnia Cif. Ja używam również produktów Joop, tych takich naturalnych, natomiast do jakichś cięższych zabrudzeń, no to już musi wjechać cięższe działo, czyli produkty z Cifa. Ja je lubię, bo one nie są tak jednak mocno um, śmierdzące, tak jak niektóre te mleczka. Nie da się po prostu oddychać, bo aż wyżerają nos. One są takie fajne w konsystencji pianki e, i ścierają wszystko, jakiś kamień, tłuszcz, e, zabrudzenia, za takie, wiecie, spalone części, jak nieraz mamy na blaszce do piekarnika, także ja Wam polecam te dwa produkty. Kolejne rzeczy, na które się skusiłam w Rossmannie, ze względu na zapachy, bo to po prostu jest sezonowy zapach teraz Joop. To jest, słuchajcie, żel do mycia, nie, sorry, naturalne mydło w płynie. Ten tutaj mam żel, zaraz Wam pokażę. To jest bez i wanilia, no słuchajcie, jak to pachnie. Czekam, aż wykończę moje mydło w łazience Bath and Body Works. To pachnie identycznie jak tutaj bez, który mam za sobą. No po prostu identycznie. Ja nie wiem, jak oni to robią, że tak fajnie odwzorowują te zapachy, są tak naturalne, w ogóle nie chemiczne. Czekam, aż wykończę mydło w łazience i stawiam ten bez, bo jest to totalnie sezonowy produkt i te rzeczy są teraz w Rossmannie i dodatkowo jak byłam w Rossmannie, to była na nie promocja, kosztowało, kosztowało chyba to mydło um, ile? Chyba siedem złotych, więc fajna była promocja. Oraz róża i kadzidłowiec, to już e, również jest mój e, zapach po prostu must have Jest przepiękny ten zapach. Ja już wykończyłam chyba ze trzy butelki tych róż, róży i jeszcze wykończyłam kokos i sól morska, którą też Wam polecam. Te dwa zapachy są genialne. Coś, co kupuję też cyklicznie, to są te gąbki, wkłady Jan Niezbędny, te takie, wiecie, z rączką, także wymieniam co jakiś czas rączkę. No i oczywiście wkłady, one są pakowane po trzy, ja tutaj już mam, słuchajcie, dwa, <laughs> tylko bo jak przyszłam z zakupów, to od razu włożyłam sobie w, we wkład, bo już mi się skończyła. Bardzo fajne gąbki, bardzo je lubię, ponieważ mają małą powierzchnię i nawet można kieliszek w środku wyszorować. Mieszczą się ide- idealnie do właśnie takich małych powierzchni, wąskich, także super. Okej, coś co kupiłam, słuchajcie, w miniaturze, to jest taki żel do higieny intymnej z Ziai. Ja taką wzięłam małą buteleczkę już pod kątem wakacji. Ona jest lekka i wiecie, możemy ją sobie fajnie włożyć do walizki. My wybieramy się na urlop za, za trzy tygodnie. Tak, za trzy tygodnie, więc takie miniaturowe rzeczy się przydadzą. I swoją drogą e, powiem Wam, że jak ostatnio sobie patrzyłam na tą szafę miniaturowych rzeczy w Rossmannie, to byłam w szoku, jak wysokie są ceny takich produktów. Czy płyn micelarny, czy właśnie taki żel mały, to one wszystkie kosztują praktycznie tak jak duże butle, więc <laughs> mega się to nie opłaca. Natomiast ja sobie nie wyobrażam do walizki e, pakować, wiecie, jak lecicie samolotem, tam macie dwadzieścia kilo maksymalną e, wagę bagażu waszego, więc nie wyobrażam sobie takich, wiecie, wielkich butli i płynu micelarnego, i żelu, i żelu do ciała brać, bo szkoda po prostu um, miejsca, więc no niestety, no trzeba kupować takie miniatury. Okej, dwie, dwa produkty, które e, bardzo mnie zaciekawiły, to są e, produkty Eveline. Była teraz promocja w Rossmannie i e, trochę, żeby nabrać koloru, e, bo słońca nie ma, nie ma się po prostu jak opalić, e, to, to jest super opcja. Słuchajcie, pianka, ekspresowa pianka brązująca do ciała. Nie używałam, ale jestem mega ciekawa i zacznę testowanie. Słuchajcie, to jest naprawdę pianka, zobaczcie na to, która wygląda i pachnie przepięknie, jak takie cafe latte. No i wsmarowujemy tą, ponoć tą piankę w ciało. O, w taki sposób. No i ta pianka ma po prostu nam e, pomału opalać ciało. Nie wiem, jak to działa. Dajcie znać, czy miałyście taką piankę i jak ona działała. Jestem mega ciekawa. I czy ona ma jakieś odcienie? Nie. A nie, sorry. Do jasnej, do średniej karnacji ja mam, więc spoko. Fajnie, że nie mam do ciemnej, bo nie chciałabym być jak taka pomarańcza. Zobaczcie, tak to wygląda. No, jak sobie rozsmarujemy równo, miernie, no to powiem Wam, że Wygląda to fajnie. O, zaraz rozsmaruję i pokażę Wam różnicę między jedną ręką a drugą. Czekajcie, to jest dosyć taka konsystencja wodna. Jeśli nie lubicie tłustych produktów, to ta pianka będzie fajna. No, trochę widać, zobaczcie. To jest ręka oczywiście w piance, to je, to jest bez. Zobaczcie, jest trochę różnica. Delikatna, ale widzę. Nie wiem, czy to w kamerze było widać, ale na żywo naprawdę to jest widoczne. Bardzo ładnie pachnie, tak kokosowo. No także dam Wam znać, czy to jest warte. No i coś, co e, fajnie jest e, użyć latem. Ja wiem, że to takie jest e, trochę pic na wodę, osiem w jednym, antycelulitowa kuracja. Niby ma nam wyszczuplić ciało, ja w to nie wierzę, bo trzeba, wiadomo, takie produkty łączyć z treningami, z dietą, natomiast e, fajnie sobie coś takiego zaaplikować, żeby wygładzić to ciało e, i trochę zredukować nasz celulit, oczywiście w połączeniu z ćwiczeniami. Także no zobaczymy. Była promocja na Eveline, tak jak już Wam mówiłam, także będę sobie testować. No i chciałam Wam jeszcze pokazać na koniec produkty do opalania, które wszystkie wezmę na nasz wyjazd. Lecimy do Meksyku, znowu na Karaiby. Jak wiecie, ochrona podczas takich wyjazdów jest niezbędna. Musimy um, stosować pięćdziesiątki, trzydziestki, bo, bo naprawdę um, opalanie twarzy szczególnie, z, chronić znamiona jest bardzo niezdrowe. Ja zawsze um, kupuję takie rozmiary rodzinne tych, tych produktów, natomiast teraz zdecydowałam, że nie będę sobie dokładać bagażu, bo i tak zawsze przywozimy te filtry e, i nigdy ich nie zużywamy, więc pokażę Wam super opcję, jaką Lirene e, zrobiło e, właśnie w takich miniaturkach. Zobaczcie, taka emulsja, super, że jest pompka, bo zawsze pompki mamy w tych takich ogromnych produktach, a ja nie chciałam takich wielkich e, kupować i brać na wyjazd. Zobaczcie, emulsja z pompką w takim malutkim rozmiarze jak moja dłoń. Spokojnie starczy na dwie osoby, oczywiście jeśli macie dzieci, no to już niekoniecznie. Natomiast dla dwójki osób bardzo fajna emulsja, e, trzydziestka do twarzy i ciała z witaminą, witaminą E, masłem shea i emolientami. Ja zawsze lubię te, słuchajcie, zapachy, bo one mi się już totalnie kojarzą z wakacjami. Coś, co jeszcze wzięłam, to jest coś w formie mgiełki. To jest kompres po opalaniu i pierwszy raz widzę w ogóle taką formułę, bo zawsze to jest w formie żelu czy jakichś kremów, a teraz chciałam coś, co dodatkowo schłodzi. Wiecie, mamy tutaj taki atomizer i to jest już, um, pryskając, mamy tą taką chłodną e, poświatę na sobie.
To zawiera pentenol, łagodzenie podrażnień, ukojenie skóry. Wow, jak ładnie pachnie. Super. I możemy to sobie stosować również na twarz, więc takie S O S jak się oparzymy. Tutaj wzięłam e, coś, co naprawdę mnie zaciekawiło i ja pierwszy raz widzę w ogóle taki produkt. Jest to kremożel do twarzy pod makijaż i naprawdę tu jest napisane pod makijaż. Ja zawsze miałam obawy stosować takie produkty, wiecie, zwykłe emulsje i na to podkład, bo wiadomo, ten podkład się waży, to jest tłuste, a tutaj Lirene przygotowało coś specjalnie dla kobiet. Możemy sobie nałożyć ten filtr i na to podkład i nic nam się nie będzie z tą twarzą działo, więc ja to mam zapakowane, jeszcze nie otwierałam, ale jestem mega ciekawa tej konsystencji, także dam Wam znać, jak to się sprawdziło. Tutaj wzięłam coś do twarzy, czyli mleczko ochronne pięćdziesiąt i to też jest taka nietypowa formuła, bo w sprayu. Coś, co możemy sobie bezpośrednio popryskać na twarz. Nie chciałam również kremu, żeby nie smarować, nie brudzić dłoni. Super opcja. I coś, co w ogóle chciałam Wam już na koniec pokazać. Lirene wprowadziło maski w płachcie po opalaniu, także też jest coś bardzo oryginalnego. Pierwszy raz w ogóle coś takiego widzę. Intensywne łagodzenie, maska kompres w płachcie po opalaniu do twarzy. I tu mamy aż pięć procent pantenolu. Także jak poparzymy sobie buzię na słońcu, na wakacjach, to możemy sobie po zejściu z plaży nałożyć taką maskę i mieć po prostu mm, złagodzony, mm, tutaj, e, złagodzoną twarz. A, jeszcze zapomniałam Wam pokazać na, em, na koniec e, olejek, który wzięłam, jako że my mamy oboje i mój narzeczony bardzo suchą skórę, to wzięłam coś dla niego. To jest suchy olejek ochronny, który ma w pięćdziesiątkę w swoim składzie. I to jest oczywiście wodoodporny olejek, pięknie pachnie kokosem, no i na pewno będziemy używać. I zależało mi, żeby Wam pokazać te wszystkie produkty do opalania, ponieważ, jak mogliście zauważyć, co produkt to inna formuła. I mieliśmy tutaj mleczko w sprayu, i mieliśmy olejek, żel i spray, więc naprawdę Lirene ma tak fantastyczne te produkty do opalania. Jestem w szoku, że stwierdziłam, że właśnie w tym roku właśnie Lirene pojedzie ze mną na wyjazd i te nowe formuły i te maseczki, no rewelka. Dajcie mi znać, gdzie Wy w tym roku wybieracie się na urlop. Mam nadzieję, że tym haulem zakupowym zainspirowałam Was. Pamiętajcie o ochronie słonecznej, żeby dbać o skórę i o twarz. Także co, ja się z Wami żegnam, buziaki, trzymajcie się ciepło, do następnych filmów. Pa!